Nowa nadzieja dla industrialnej katedry. Marszałek województwa śląskiego Jakub Chełstowski i prezydent Bytomia Mariusz Wołosz zadeklarowali wspólne działania na rzecz przejęcia i zarządzania zabytkową elektrociepłownią Szombierki.
Każda pozytywna informacja w toku gąszczu negatywnych, które dotyczą tego obiektu i, i, i pewnej bezsilności wobec prywatnej własności, którą dzisiaj jest elektrociepłownia Szombierki, na pewno napawają optymizmem, szczególnie jeśli mówimy tutaj o solidnym partnerze z potencjałem, jakim jest marszałek województwa śląskiego i sejmik województwa śląskiego, no bo o takiego partnera zabiegaliśmy i szukaliśmy pomocy, bo o tym trzeba mówić, wyczerpując już kalendarz możliwości, które są w rękach prezydenta i władz miejskich.
Kompleks Elektrociepłowni Szombierki należy obecnie do spółki Rezonator z siedzibą w Gliwicach i popada w coraz większą degradację. Obecne władze Bytomia wielokrotnie zwracały się do właściciela z propozycją przejęcia lub odkupienia zabytku, ale bez skutku. Na apel władz miasta odpowiedział marszałek województwa śląskiego, który po analizie prawnej i możliwości finansowych zdecydował o połączeniu sił w staraniach o przejęcie obiektu.
Na pewno dwóch partnerów stabilnych powoduje, że po drugiej stronie stołu myślę, że też te oferty będą traktowane zupełnie inaczej. I mam nadzieję, że znajdzie się dobra wola po stronie obecnych właścicieli, żeby do tych poważnych rozmów usiąść. Czasami w tych sporach o te nieruchomości niektórzy ludzie chcą zaszkodzić, tak? I myślę, że w tym przypadku źle się stało, że ten obiekt w ogóle wyszedł w takim stopniu właśnie w takie miejsce.
Obecny właściciel zabytku jest w coraz trudniejszej sytuacji, więc tak marszałek województwa, jak i prezydent miasta mają nadzieję, że po jego stronie znajdzie się dobra wola, by usiąść do rozmów.
Obiekty, bo mówimy o grupie nieruchomości, która jest tam właśnie ulokowana, są elementem postępowania komorniczego, co z jednej strony nie ułatwia, a z drugiej może dać pewną szansę. Więc jestem pełen optymizmu, mimo tego trudnego czasu, wielu zabiegów, które często nie przynosiły skutku. Mam nadzieję, że dzisiaj to jest ten pierwszy duży krok do realnych działań, za którymi jak zawsze stoją ogromne pieniądze. Jest partner, jest nadzieja, teraz potrzebna jest nasza praca.
Pierwszy krok został zrobiony. Kolejnym ma być przejęcie zabytkowego kompleksu, a następnie...
Odpalenie właśnie na nowo elektrociepłowni Szombierki w przeciągu pięciu do dziesięciu lat, zorganizowanie finansowania, poszukanie tych finansów po stronie budżetu województwa, po stronie budżetu miasta, po stronie środków unijnych, po stronie środków rządowych spowoduje, że stworzymy odpowiedni montaż finansowy, żeby w przeciągu choćby do dwa tysiące trzydziestego roku ten obiekt uzyskał dawną świetność, odzyskał blask i był taką perełką dla województwa śląskiego, a z drugiej strony perełką dla miasta Bytomia.
Dziś ta niszczejąca katedra industrialu z Szombierek jest poza szlakiem zabytków techniki województwa śląskiego, A Fundacja Europa Nostra uznała ją za jeden z siedmiu najbardziej zagrożonych obiektów europejskiego dziedzictwa kultury.